Energia elektryczna zdrożała i nadal będzie drożeć. Dlatego władze Sieradza od dawna szukają oszczędności i alternatywnych źródeł energii. Pierwsze pomysły są już wdrażane. Miasto przygotowuje inwestycje, które pozwolą na produkcję własnej energii elektrycznej. Prowadzą je spółki miejskie, Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej oraz Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji.
W pierwszym przypadku to jest farma fotowoltaiczna, to jest prawie 0,6 MW energii służącej do tego, aby zaspokoić potrzeby miejskiej oczyszczalni ścieków.
Oczyszczalni, która zużywa rocznie 2 miliony 800 megawatogodzin, co kosztuje samorząd Sieradza ponad 800 tysięcy złotych, czyli prawie połowę prądu, który zużywa 3,5 tysięczna Warta.
Mamy opracowaną koncepcję, jesteśmy na etapie projektowania. Instalacja, którą zamierzamy wybudować, to około 30% zapotrzebowania całej energii. Koszt inwestycji na poziomie 4 milionów złotych.
Farma fotowoltaiczna budowana będzie w przyszłym roku na działce miasta obok oczyszczalni ścieków. Władze Sieradza liczą na dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Inwestycja zostanie zakończona w roku 2021, a zwróci się w ciągu 5-7 lat.
Drugi projekt to projekt prawie 1 MW energii produkowany z gazu, który będzie wykorzystywany po pierwsze do tego, aby zasilać pompy ciepła wykorzystujące energię do odzysku ciepła z wód geotermalnych, a oprócz tego produkcję prądu.
Ta inwestycja rozpocznie się najwcześniej za 2-3 lata i będzie związana z ogrzewaniem Sieradza z wykorzystywaniem wód geotermalnych.